Masz do rozwiązania takie równanie logarytmiczne. I tutaj masz odejmowanie logarytmów. Jest na to wzór, ale wzór, który daje nam jeden logarytm z x minus jeden przez cztery x plus jeden. I jest to ułamek, z którym też byśmy sobie poradzili, ale lepiej unikać ułamków, wyrażeń wymiernych i po prostu przeniesiemy ten logarytm na prawą stronę. Wtedy już masz sumę logarytmów, a su jeśli masz sumę logarytmów, to możesz zastosować ten wzór, ponieważ tutaj te logarytmy mają taką samą podstawę, i zrobić z tych dwóch logarytmów jeden logarytm. I o to chodziło. Chodziło o to, żeby doprowadzić równanie, które jest tak rozbudowane, do równania, w którym po obu stronach jest po jednym logarytmie i logarytmie o tej samej podstawie oczywiście. Teraz, muszę, możesz, teraz możesz skorzystać z faktu, że funkcja logarytmiczna jest równowartościowa. Co, co zawdzięczamy temu? Jeżeli te logarytmy mają się równać, to również równają się funkcje, wyrażenia, które są logarytmowane. Czyli potocznie mówiąc, możemy opuścić te logarytmy. Jak opuścimy, to otrzymamy równość tych wyrażeń, czyli normalne równanie już nielogarytmiczne, które rozwiązujesz, doprowadzasz po uproszczeniu do wyrażenia kwadratowego, które jednak łatwo rozwiązać, bo wystarczy minus czwórkę wystawić przed nawias, a później jeszcze x wystawić przed nawias i masz iloczyn takich czynników. Zadajesz więc sobie pytanie, co wstawić za x, żeby wyzerować ten nawias? No tu w tym wypadku zero, dlatego pierwszy pierwiastek to zero, a w tym wypadku szóstkę. Dlatego drugi pierwiastek to sześć. W ten sposób otrzymujesz rozwiązanie tego równania logarytmicznego.